Jedziemy właśnie, chwilę się wyrwaliśmy ze strajku, jedziemy na, na ukryte w lasach terminale przeładunkowe. I tutaj z tego, co chłopaki na granicy mówili, to cementowozami jest przywożone zboże, rzepak, kukurydza i przeładowywane to jest na polskie ciężarówki też cementowozowe. Na Dorohucku są tak fajnie pochowane w lasach.
Do lewej, do lewej, do lewej się trzymają.
Nic nie widać.
Patrz, żeby do prawej nie pociągnęła. Tutaj chyba ciągnikiem kurwa coś jeździ.
Tutaj, ni tu, tutaj niby terminal gazowy, tak?
Tak. Ale stoją.
Gazowy, ale stoją normalnie wagony ze zbożem. I my idziemy zobaczyć, co oni mają tutaj w tych wagonikach. Tam z daleka jakieś silosy widać. Nie wiem, czy to silosy są, co to jest. No jak silosy?
Samochodem trzeba podjechać.
No silosy, silosy ciężarówkowe. Terminal, terminal przeładunkowy na gaz. Dobra, już tutaj już widzimy na samym początku, że to nie są, że to nie jest żaden terminal gazowy, tak jak jest na Google Map, tylko to jest terminal zbożowy i patrzcie, w czym oni te zboże wiozą.
Wszystko zaplombowane.
Rzepak, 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 rzepak jest. Zobacz, rozsypany.
E, dobra, tu już,
No, rzepak
Rzepak.
już, już kolega mówi, że paczek sobie wjeżdża.
najebany.
Jest rzepak. Zobacz, jaki czerwony.
Zajebistej jakości, pewnie duże zaolejenie. <laughs> Tutaj też rzepaczek.
Trzeba tam samochód wsiąść i kurwa jechać.
Terminal... <laughs> Można. Ter...
A faktycznie osłona mi wisi.
Terminal gazowy. A wszystko z rzepakiem. Patrzcie, jaki skład.
O,
Wszystko rzepaku. Jak to jest kurwa ładowane. Górą się wysypuje wszystko. Dobra, teraz <laughs> tutaj chłopaki mówią, że pusty pełny, patrzcie.
człowieku.
Napakowane.
Ale z góry też są plomby.
No bo musi
Zaraz na górę wejdziemy.
A tam pewnie zaplombowane. W sumie nic złego nie robisz.
Czekaj, jak to się otwiera?
A widzisz, ja tu nie wiem właśnie jak to się otwiera. A, Hubert, to tu z dołu się otwiera.
A. Z dołu.
To nie.
Dobra.
Dobra.
Ale tu też wszędzie rzepak rozpierdolony. Dobra, tam pokazany jest to.
Uciekamy.
Nowy wagon jakiś.
I co tu jedzie? Krochmal.
Kurwa, zmiotki.
Zmiotki.
A, bo one tam połączone tym są, dobra.
Ja pierdolę. A oni nam mówią, że nie ma żadnego wwozu do Polski.
Jeszcze samochód, rejestracja, wszystko będzie. Tam i musisz wejść aż do tego drugiego, widzisz?
Patrzcie. Rzepak.
O, i drugie tak samo.
Już ja widzę, kurwa, że rzepak tu jest.
No.
Patrzcie, ile rzepaku.
Rzepak! Ile tego jedzie do Polski? Jedziemy teraz na terminal, gdzie ten rzepak z tego filmiku jest przeładowywany na ciężarówki. Na polskie ciężarówki. Jeszcze mamy jakieś, nie wiem, dwa kilometry. Zaraz będziemy. No i dojeżdżamy do terminala przeładunkowego.
Kolejnego w lesie. Ta, bogaty las.
Dobra, i dojechaliśmy do terminala przeładunkowego. O, tam widać.
Tam już kurwa coś na torach są światła.
Tam coś ładują już dokładnie.
Czekaj, czekaj, bo nie uchwyciłem. A to będzie trzeba w nocy podejść.
P K P K.
Tak, już tam ciężarówki ładują.
Terminal przeładunkowy do Rohucku.
Są ciężaróweczki, są pociągi.
Idzie przeładunek.
Idzie przeładunek.
Na polskie ciężarówki rzepak idzie.
Tutaj się gdzieś zatrzymuj.
Trzeba powiedzieć, że bez plomb.
Czekaj, tu coś dymi, zobacz.
Czy tutaj się zawrócić i...
Zawrócimy się zaraz, no.
Tu nagram, okej?
Nie, ja sobie tego nie życzę.
Pani na... Ale ja wiem, że pani sobie, sobie nie życzy. Możemy tam wejść czy nie?
Nie.
Aha, dobrze.
Bo jest też rzucany towar z Ukrainy, co? Nie żeby prawda wyszła na jaw.
Proszę pana, ja nie będę się na ten temat wypowiadała w tym momencie.
Okej.
Jeżeli pan to udostępni.
Udostępnię, udostępnię, już pani informuję.
Dobrze, to sprawa oczywiście będzie skierowana do sądu, do prokuratury.
Dobrze, dobrze. Dziękujemy, do widzenia.
Dziękuję.
Miłego dnia. Patrzcie, co tutaj się dzieje. P K P Cargo. I to, co było rano yy, udostępniane odnośnie rzepaku, co się dzieje z tym rzepakiem. Lokalizacja będzie pod filmikiem. Dorohusk. Tutaj jest to miejsce, gdzie byliśmy z rana, gdzie patrzyliśmy w wagony, jak rzepak jest wwożony. Tutaj są wagony wysypywane rzepaku i wszystko jest na ciężarówki. Zaraz podejdziemy, pokażemy wam, jaka jest rejestracja ciężarówek i dokąd one jadą. A tutaj jest ciężarówka. Augustów! Niech pan pomacha. To rzepak, dobra, ale pana filmuje. Pomacha pan! Pomacha pan! Gdzie to jedzie?
Wyjdzie pan do nas na chwilę! A, nie może pan, dobra. Tam teraz leci rzepak, ale na torach to jest kumaty, <coughs> to będzie wiedział, co leży. Kukurydza. Dobra, wracamy, bo już tutaj trochę niebezpiecznie się robi. Dawaj, dawaj. Dobra, jadą karki, patrzcie, od tej pani blondynki. Widzę, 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 widzę. Czekaj, czekaj, jeszcze nagram.
Jazda, jazda!
Karki nas gonią!
Dobra, spierdalaj.
Pierdalamy. Ogień.
O, o, będzie pościg.
Ruska mafia, <laughs> będzie pościg.
Jadą za nami.
Ale
Dobra, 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 jedź na, na protest, tam nam nic nie zrobią.
uważaj na dziury.
No, tylko właśnie muszę na dziurę uważać.
O. Powoli, co oni zrobią? Jedź powoli.
Zaraz po chłopaków gonię.
Patrzcie na to. Dalej nas gonią. Tutaj koledzy też jadą za nami.
Ty dzwonię, bramę otwieramy i wjeżdżamy od razu w protest. No dzwonią od razu i otwierać, pierdalamy się od razu. I niech schodzą jak najszerzej.
Ja zabrałem.
Komuś zależy, żeby te filmiki nie wyszły na jaw. Mamy jeszcze, nie wiem ile, trzy kilometry do protestu, to tam jak dojedziemy, to już będzie wszystko ok.
No, coś takiego.
Otwierajcie protest, bo my wjeżdżamy od razu w środek. Puśćcie nam, puśćcie na tam, bo gonią nas.